Za blisko prawej strony się trzymasz, plus zaraz lusterka porywasz.
Dobra, jest jednokierunkowo.
Jedziemy jednokierunkową.
Jakiś konwój.
Będziemy skręcali w lewo. Przed nami egzamin, a nawet dwa. No, już to milion razy powtarzam, ale to jest moja ulubiona Kleczewska. Miejsce, w którym bardzo często można spotkać egzamin, co widać na załączonym obrazku.
No tak. Dwa są. Dwa są.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale zwróć uwagę na linię podwójnociągłą.
Tak, widzę to, no. Trzeba przyjechać.
I czekamy. Uzbrajamy się w cierpliwość, bo bardzo łatwo tutaj o błąd. Czy auto z numerem 17, po końcówka numeru rejestracyjnego jest też na tym słupku bocznym wyklejona w formie naklejki, więc traktujemy to jako auto numer 17. Czy przyniesie szczęście?
Czy to?
Tak.
No zobaczymy zaraz. Może jak się uda, to... Ale długo se stoi, no.
To, no ale musi, no gdzie pojedzie?
Ja wiem, rozumiem. W sumie też bym tak stał, no. Co to jest za ulica?
My wyjeżdżamy z ulicy Kleczewskiej, a i wyjeżdżamy na ulicę Żeromskiego.
A na Żeromskiego, okej.
Tutaj komfortowa sytuacja robi się wtedy, kiedy po lewej stronie widać sygnalizację świetlną i zmieni się sygnał na czerwony dla tych jadących ulicą Żeromskiego.
Tamta?
Tak.
Okej.
Wtedy z lewej strony powiedzmy, że tego zagrożenia nie ma do końca, albo jest ograniczone. No ale tak czy inaczej. Trzeba być czujnym. O widzisz, dobrze powiedziałem ci, nie dojeżdżaj.
No tak.
Chociażby piesza.
A tutaj pan.
No ten kierowca się nie popisał z prawej strony w tym Suzuki. I nie wiem, czy jedzie prosto. No nie ma kierunkowskazu, ale jakieś takie mam podejrzenie dziwne, że może skręcić w lewo za chwilę.
No ciekawe jest <laughs> to skrzyżowanie tutaj.
Jak obstawiasz ten srebrny samochód? Pojedzie prosto?
Ten tutaj?
Tak. Bo ja myślę, że on się niecierpliwi, bo stał za nami i że ruszy za chwilę, tak wiesz, dynamicznie i wciśnie się przed egzamin i pojedzie pierwszy.
Tak? To ja bym dał mu więcej trochę tego. A nie. A nie.
No a pojechał w lewo jednak, widzisz?
Dobra, my też pojedziemy. O Jezus.
Jejku, co to było?
Jeden co to?
I my oczywiście idziemy w prawo na światłach. Jak skręcimy na światłach w prawo, to na najbliższym skrzyżowaniu będziemy skręcali za chwilę w lewo. I to będzie taka kolejna uliczka, na której jeżdżą egzaminy i jestem przekonany, że ten egzamin tak samo pojedzie. A na końcu tej uliczki jest taki czerwony znak ośmiokątny z białym napisem.
Stop. Chyba pamiętam, tam się wjeżdża na tego... To na K ulicę, tak? Tą...
Ta ulica, którą będziemy skręcali?
No, w sensie przed tą... Ten stop to jest przed tą ulicą... Już zapomniałem, jak się nazywa. Ta na K, Kar...
Nie no, będziemy dojeżdżali do ulicy Reymonta.
A, do Reymonta, okej.
I ja poproszę w lewo na skrzyżowaniu. A nawet nie zdążyłem powiedzieć, oni jadą tak samo. Nie wierzę, zatrzymaj się. Zostawmy przejście dla pieszych, zostawmy przejazd rowerowy.
Tak, bo nie ma tam miejsc. No tak, teraz ile to wszystko kosztuje, to raczej tak nie za bardzo.
A tutaj po prawej stronie jaki jest znak?
Po prawej stronie. A że ten?
Mhm.
No, że nakaz w prawo, no.
Czyli kierunkowskaz poproszę.
Tak.
I w lewo na skrzyżowaniu poproszę. Jedziemy sobie na tą ulicę Kleczewską, taką jednokierunkową, która bardzo często na egzaminach występuje. My też oczywiście będziemy jechali w lewo, ale naprzeciwko niestety jest egzamin i jest przesiadka. Coś tam się nie udało.
I przesiadka. Fotel przesunięty do przodu, kandydat zaproszony z tyłu. Czyli Kleczewska zebrała następne ofiary. Czemu tak nie szarpiesz, powiedz?
No, nie, nie wjechałam na krawężnik po prostu.
Chcesz mnie wykończyć? I w lewo jedziemy. Jakim biegiem się skręca?
Kurczę. Gościu.
Sprzęgło, hamulec.
No i co, mamy się teraz cofać?
Nie możemy się cofnąć, tylko niestety, ale...
Czekamy, aż oni zrobią rzeczy.
Tak, natomiast tam jest dosyć wąsko, ten samochód jest zaparkowany, on nie odjedzie, będzie trzeba pojechać po krawężniku lekko.
Mhm. Okej.
No, dla osoby egzaminowanej niezłe zadanie.
Mhm.
Jedziemy, nie ma wyjścia. Jedyneczka.
No, to bardziej chodnik niż krawężnik.
Znaczy no...
Dobra, i ja teraz mam regulować sobie sprzęgłem.
Tak jest.
Bo jak tutaj jest wysoko ten.
Nakaz jazdy w prawo.
Mhm.
No i muszę podjąć interwencję.
No ale no nic nie jechało.
Jaki był znak?
No bez względnego zatrzymania się.
No to ja nie chcę słyszeć, że nic nie jechało. Jedyneczka. Stop, to jest stop, nie ma dyskusji. Wow.
Kurczę, nie pamiętam o tych lusterkach wystających.
W lewo jedziemy, ale omijanie też, lewy kierunkowskaz prawy. I jedziemy sobie. I powiedz mi, co oznacza ten niebieski znak z białą strzałką.
Że mamy nakaz jazdy.
Żaden nakaz.
Nie, że jednokierunkowa.
Tak jest. Będziemy jechali oczywiście w lewo. Jak należy ustawić się na drodze jednokierunkowej?
Jak najbardziej w lewo.
Czyli egzamin się dobrze ustawił?
No tak średnio.
No właśnie.
Aż tak?
Czyli nieprawidłowo wykonał zadanie?
Ale pojechali dalej. Proszę, żebyśmy podjechali... Czekaj, przymknę okno, bo hałasuje strasznie. Poproszę, żebyśmy podjechali jeszcze odrobinkę do przodu, bo widoczność jest mocno ograniczona. Jak teraz sytuacja?
Lepiej. W sensie, że lepiej widać, a...
Lepiej nie mówić.
Nie, że lepiej widać, ale że mogę teraz sobie ruszyć.
Trochę w podskokach, ale się udało. Zapraszam do odwiedzenia moich mediów społecznościowych: Facebook, Instagram, Doszkalanie Warszawa. Zostawcie łapę w górę. Pozwoli mi to zwiększyć moje zasięgi.